Tak.
To jest mój sprzęt. E, I chodzi o to, że za drugim razem, jak przyjechała policja, już rozmawiałem w taki sposób rozsądny, że oni po prostu powiedzieli mi, dobra, to niech pan gra dalej, tak? Pozwolili mi grać, bo ja powiedziałem, panowie, w tym samym czasie, kiedy ktoś w sposób nadgorliwy i mówiąc wprost głupi wzywa policję do kogoś, kto uczciwie zarabia pieniądze, a skoro robię to już od sześciu lat, a grałem setki godzin na przystankach, gdzie jest kilkadziesiąt ludzi oczekujących na autobus, tak?
Mhm.
Jeżeli było to możliwe, w związku z tym to świadczy o tym, że, że mam jakiś polot, w tym co robię jakiś polot jest, bo inaczej na tych przystankach ludzie by nie, nie, nie pozwolili na to.
Przepraszam, a co tu się dzieje?
A to, to po prostu kolega rozbi wywiadzik ze mną.
A, wywiadzik?
Tak, tak, wywiadzik. Bo
A chcesz te...
Cześć!
to kamera, kamera przyciąga, jak widzisz po prostu.
Ja, ja też tutaj mogę porozmawiać.
Tak?
Ależ pro, ale, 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 przepra ale przepraszam, ale słuchaj, słuchajcie dziewczyny, no po prostu bardzo mi miło, że, że podeszłyście, natomiast po prostu <laughs> chodzi o to, że musimy się skupić, żeby zrobić ten wywiad, kumasz o co chodzi, no nie?
Co, co mam powiedzieć?
Tak jak, tak jak ty by się wypowiadała się na jakiś temat i na przykład ktoś by podszedł, wiesz, o, a może porozmawiajmy teraz o, wiesz, o...
Dobra. Dobra, to nie przeszkadzam. Pa, misiaki!
Także, ale wszystkiego dobrego oczywiście.
Wszystkiego dobrego!
Ahoj, ahoj.
Dzięki.
No dobra, to, to no comments, no, <laughs> wszystkiego dobrego.
No, no.
E, wiesz, chodzi o to, że e, aha, i ja mówię, panowie, no przecież dałem przykład, bo daję dwa konkretne przykłady. Pierwszy przykład, może cofnijmy się, bo chyba ci o tym mówiłem, Bartek, ale jeszcze przypomnę, bo to, nie, właśnie chyba ci o tym nie mówiłem.
Mhm.
Kilkanaście lat temu to była Warszawa Wola. Przy Forcie Wola, o ile dobrze pamiętam, dwóch chuliganów demolowało przystanek. I był policjant po cywilnemu o nazwisku Strój, zapamiętałem to nazwisko, charakterystyczne. Słyszałeś o tym?
Nie.
No, to ci powiem, to wiadomo, wszystko możesz, można to mhm. sprawdzić, wiesz, wygooglować, jak to się mówi. Taki fakt miał miejsce kilkanaście lat temu i ten policjant zwrócił im uwagę i okazało się, że jeden z tych gości wyjął nóż i go zabił. Po prostu wiesz, no dlatego to jest taka słynna sprawa.
Aha, za to, że zwrócił mu uwagę.